O nie, ubrudziłam sobie dżinsy markerem. Nie fajnie, nie fajnie. Miałam telefon do góry nogami. O, Katarzyna, odsuń się. W każdym razie tutaj na dole mam pudełko chusteczek i musicie to po prostu zaakceptować. Ja je będę co jakiś czas wyciągać i będziecie mnie widzieć z chusteczką, ponieważ jestem chora i
I tak.
<laughs> nie muszę się z tego tłumaczyć. Moi drodzy, z tej strony wasza ciocia z lat 50. I dzisiejszy filmik jest o tym, jakich książek nie zamierzam czytać, dlaczego oraz będę hejtowała autorów i mówiła moje niepopularne oceny o pewnych książkach. Zaczynamy. Zrobiłam sobie tutaj listę książek, które nie będę chciała czytać i taki mały disclaimer, myślę, że to jest ważne. Jeśli będę mówiła tutaj o waszych ulubionych książkach albo mówiła niepochlebnie o autorach, których wy nie lubicie, w sensie których wy lubicie, albo którymi jesteście, Marcel Moss, mówię o tobie, proszę nie nagrywaj już o mnie TikToków, to po prostu, no wiecie, musicie to przeżyć albo wyłączyć to wideo. Także lecimy, mam nadzieję, że zostali tylko ci ludzie, którzy nie będą mi pisali w DM-ach, że się nie znam. Chociaż możecie, jakby jeśli... Okej, teraz jeśli ktoś ma silną potrzebę, to zapraszam serdecznie do komentarzy. Proszę mi napisać: Eli, nie masz gustu, nie znasz się i ja wam to nawet poserduszkuję. Serio tak napiszcie. Ja nie kłamię, sprawdźcie to. Będziemy lecieli listą. Pierwszą książką, a właściwie serią książek, a właściwie dwoma seriami książek, właściwie to trzema nawet, których nie zamierzam czytać nigdy w życiu, nigdy się już do tego nie zmuszę, to są książki Sary J. Maas. I tutaj mamy jakby trzy historie, ponieważ ja Dwory, przeczytałam trzy pierwsze tomy Dworów i za pierwszym razem one mi się bardzo podobały. Przeczytałam je w 3 dni, <clears throat> a potem zrobiłam sobie reread i to było straszne, kochani. To było przerażające. Dlatego teraz wyszła jeszcze jedna część Dworów. Nie, jeszcze dwie, tylko jedna jest podzielona na dwa, czyli jakby są jeszcze trzy tomy. I to chyba jeszcze się nie skończyło. <clears throat> Ale ja Dwory sobie przekreślam. Nie zamierzam już tego czytać, nikt mnie do tego nie zmusi. Jest teraz taka druga seria, gdzie była drama, że podzielili jeden tom na dwa. To się chyba nazywa Księżycowe Miasto. I ja oglądałam recenzję bestsellerek i stwierdziłam, że po prostu sobie tego nie zrobię. No i trzecia, najpopularniejsza chyba seria. Nie wiem, czy Dwory są popularniejsze, czy Szklany Tron, ale po prostu do Szklanego Tronu mnie wybitnie nie ciągnie. Ja nie lubię długich serii, ja w ogóle średnio lubię serie, także Maas skreślam. I im dalej będę szła, Po tej liście, tym bardziej zauważycie to, że ja po prostu mam jakiś problem z ludźmi, których nazwiska zaczynają się na M, ponieważ kolejną osobą nie jest Mas, ale zamieńcie jedną literę i wychodzi Wam Mos. Pan Mos, pan Mech. Dosłownie książki pana Mossa są mech i to jest najbardziej udany językowy żart, jaki mi wyszedł w życiu. Przeczytałam jedną jego książkę. To był mój ostatni miesiąc i to miała być książka dla młodzieży. Nie wiem, w którym momencie pan Moss stwierdził, że to ma być książka dla młodzieży. Czy w momencie, kiedy pisał te sceny... Wiecie, o co chodzi? Czy kiedy pisał sceny... Musicie to sobie wyobrazić, tak? To po prostu nie są sceny dla młodzieży. Czy w momencie, kiedy książka z reprezentacją to jest główny bohater gej, jego miłość gej i gej, który próbuje go wykorzystać. Trzech białych gejów, reprezentacja, książka idealna na Pride Month. No nie, kochani, to nie jest fajna książka, nie polecam. I tak bardzo zraziłam się do całej twórczości autora, że stwierdziłam, że do kosza już nigdy więcej. Kolejną książką uważam, że tutaj mogą się posypać na mnie hejty. Zachęcam do tego serdecznie. Kolejną książką, której nie będę czytać nigdy przenigdy, właściwie serią, właściwie to autorką, jest Pizgacz. Powtórzę to jeszcze raz. Pizgacz. P-I-Z-G-A-C. Ja na początku, jak zobaczyłam książki z tym przydomkiem, w sensie z tym, no nickname, z tą ksywką, to myślałam, że oni się pomylili w druku, że Pizgacz. Nie wiem, może ktoś ma tak na nazwisko. Bardzo mi przykro, ale okazało się, że to nie jest jakaś pomyłka, ani przykre nazwisko, to po prostu jest pseudonim artystyczny autorki, który mi się osobiście nie podoba, aczkolwiek uważam, że każdy ma prawo mieć taki przydomek artystyczny, jaki chce. <clears throat> Ja po prostu, wiecie, to nie jest tak, że ja to oceniam, ale ja to po prostu oceniam. I cała seria tego SAF, czyli Start the Fire albo Start the Fire. Start a Fire, coś takiego. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, wiem, że skraca się do SAF. Nie zamierzam tego czytać, to podobno jest złe i podobno jest toksyczne i to jest z Wattpada. I tutaj już w kolejnym punkcie napisałam sobie: Że fanfiki jako książki, nie zamierzam ich czytać. Teraz zauważyłam taki trend, że często fanfiki wydaje się jako pełnowartościowe książki, to znaczy, wiecie, wydawnictwo zauważa, że jakiś fanfik jest poczytny, bierze go, trochę redaguje, ale tak tylko trochę, żeby nie zapłacić za to za dużo. Zresztą tam nie ma co redagować, umówmy się, bo zazwyczaj fanfiki, które są popularne, to nie jest to jakiś mega wysoki poziom. I oni to publikują jako książkę i komuś się jak najbardziej może to podobać. Kawusia. Komuś się może to podobać, mi się to nie podoba, to jest zupełnie nie mój styl. Ja lubię literaturę piękną, więc nie będę czytała fanfików jako książek, chyba że akurat zmienię zdanie, to wtedy będę. Wiem, że nawet After było fanfikiem o One Direction. Także ciekawie. O, w ogóle wiecie, że Bridget Jones, ja bardzo lubię Bridget Jones. Nie książkę, bo książka jest mocno problematyczna i widać, w jakich czasach była pisana. Ale Bridget Jones jest retellingiem Pride and Prejudice, także bardzo ciekawie. Ale to jest jedyny fanfic, który będę czytać. <clears throat> Kolejne książki, których nie będę czytać, to są smuty hetero. Jakby wiecie, co to są smuty, tak? Smuty to są takie hot książki. Wiecie, o co mi chodzi? Wink, wink. Książki 18+. Hetero. <coughs> Jakby dodałam to hetero, myślę, że to może być, że to może być trochę, że to może źle brzmieć, że nie będę czytała smutów hetero. Ale po prostu, no ja. W każdym razie I don't like men i nie chcę czytać <clears throat> ani o mafii, ani o takich samcach alfa w garniturach, ani nie chcę czytać o bezbronnych laskach, ani nie chcę czytać o biznesmenach, ani ja po prostu nie chcę czytać o mężczyznach. Mówię o smutach, żeby nie było. I jeśli na przykład byłby jakiś smut Woman Love Woman, przeczytam. Jeśli byłby smut z queerową reprezentacją, o ile ta reprezentacja byłaby dobra i byłaby, wiecie, z szacunkiem napisana, <coughs> nie wiem, trochę tak jak w Red, White and Royal Blue, ale w Red, White and Royal Blue to są pojedyncze sceny, a cała książka nie jest smutem, to wtedy przeczytam. Ale tak to raczej nie ma mowy, nie mój typ literatury. No i mój duży problem ze smutami jest to, że one romantyzują bardzo toksyczne zachowania. Nie podoba mi się to. Kolejną autorką, której nie będę czytać, i tu się niektórzy mogą zdziwić, to jest Louisa May Alcott. Nie kojarzycie, kto to? Już Wam mówię, kto to jest. To jest autorka Małych Kobietek. I ja Małe Kobietki czytałam, czytałam też Dobre Żony. I kiedy to czytałam, to było ze 2 lata temu w wakacji, ja byłam zakochana.
Bo klimat tych książek jest naprawdę piękny, tylko że wydźwięk tych książek jest naprawdę moralizatorski. Poza tym wszyscy wiemy, że Jo była... Tak, wszyscy o tym wiemy. Myślę, że nikt się nie będzie kłócił. I po prostu czuję, że jakbym sięgnęła po kolejnej książki, to ten czar by opadł, a ja nie chcę sobie tego robić, dlatego już nie będę czytała Louisy May Alcott. I raczej do Małych Kobietek też nie będę wracać, bo to, co przeczytałam, mi wystarczy. Aczkolwiek super vibe, polecam. To też jest kontrowersyjne, ale nie będę czytała już nic Brandona Mulla, czyli autora m.in. Baśnioboru. Ja Baśniobór przeczytałam cały, ale z przerwami i kojarzycie, ja zaraz, jeśli znajdę, to tutaj wkleję, jest taki mem z koniem, że na początku taki ładny koń, taki piękny koń, taki jest tak narysowany realistycznie, a tutaj no wszyscy wiemy. Ja uważam, że to idealnie podsumowuje Baśniobór. Na początku było pięknie, myślałam, że to będzie miłość i im szłam dalej w tę serię, tym gorzej było po prostu. Ja nie będę was tutaj oszukiwać, że ja się zawiodłam. Bardzo nie lubię Seta. Kendra jest spoko, ale czy oni mają osobowość? Nie. W ogóle dorośli w tej książce są bardzo spłyceni i nie podejmują żadnych logicznych decyzji za bardzo. Najbardziej lubiłam babcię, ale to chyba jest zrozumiałe. Słucham, mamo. O, dziękuję. Kocham cię. Moja mama o mnie dba. Kochamy ją. O, nie będę również czytała nic, żadnej literatury obozowej. Ja w swoim życiu miałam tę fazę na literaturę obozową i niestety przeczytałam Tatuatora z Auschwitz. I to jest książka, która alizuje Kaust. Wiecie, o co mi chodzi. I niestety, no klapa, tak? Nie wyszło. Uważam, że to jest okropna książka, że powinna zostać zakazana. Jeszcze gorsza jest książka Anioł z Auschwitz. Okropne są te książki. Polecam Wam poczytać o tym, dlaczego romantyzowanie literatury obozowej, dlaczego romantyzowanie Holokaustu jest nie okej. I ostatnio na mojej liście ja miałam dramę. Jak powiedziałam to na głos, to miałam naprawdę dramę i z 50 osób mnie odobserwowało. Ale nie zamierzam czytać nic od J.K. Rowling, bo nie lubię już Harry'ego Pottera. Kiedy byłam dzieckiem, to ja bardzo, bardzo kochałam Harry'ego Pottera i miałam nielegalnie zgrane audiobooki na pendrive'ie. Tylko problem był taki, <laughs> że wszystkie rozdziały się w nich pomieszały i na przykład jak sobie odpalałam Zakon Feniksa, to jakoś w połowie książki miałam rozdział 13, Potem miałam drugi, potem miałam 20. No super było ogólnie, fajnie, fajnie się to czytało. No i co mogę powiedzieć? Teraz ostatnio sobie zrobiłam reread pierwszej części Harry'ego Pottera i to jest serio średnie. Mam być szczera, szczera, to jest średnie, grube, i w ogóle jest body shaming postaci, nienawidzę tego. Grube postaci są najczęściej grube albo dziwnie wyglądające, są pokazywane jako te złe. Ogólnie jest tam zawstydzanie ludzi bardzo często i też poczytajcie sobie o tym, dlaczego J.K. Rowling jest trans opką i stką. Tak, ogólnie J.K. Rowling odwala ostatnio, także nie zamierzam jej wspierać i wy też pamiętajcie, że jeśli chcecie czytać jakichś problematycznych autorów, to róbcie to tak, żeby ich nie wspierać, na przykład wypożyczając ich z biblioteki szkolnej, ale nie z miejskiej, bo jeśli wypożyczycie z miejskiej, to oni dostaną, jakby wy będziecie ich wspierać, a jeśli ze szkolnej, to nie. Nie kupujcie ich książek, raczej właśnie pożyczajcie, albo nie wiem, na pewno znajdziecie sobie tam jakieś sposoby. To była moja lista książek, których nie zamierzam czytać. Koniecznie napiszcie mi, czy wy jakieś macie, jakie są wasze, a może któreś z tych książek, któryś z tych autorów to są wasi ulubieni autorzy albo książki. I może jestem głupia. Bardzo koniecznie muszę to wiedzieć. Dziękuję Wam za aktywność. Wpadajcie na TikToka, na Instagrama. Widzimy się tutaj wtedy, kiedy będzie mi się chciało nagrać kolejny filmik. I tak, wszystkiego dobrego.